Tak więc, szanowni Państwo, jesteśmy w Wiedniu. Tutaj mieści się siedziba Zakonu Krzyżackiego i tutaj urzęduje również wielki mistrz Zakonu Krzyżackiego. No i niedaleko kościoła Zakonu i siedziby Zakonu Krzyżackiego mamy również kościół Zakonu Maltańskiego.
Tak więc to jest, proszę Państwa, ambasada Korei Północnej w Wiedniu, jedna z najważniejszych w Europie. I tutaj z tej ambasady w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym uciekł dyplomata Kim Jong-ryul. Po jego ucieczce ambasada Korei Północnej w Warszawie na ulicy Bobrujeckiej wysłała ekipę dochodzeniową, która przybyła do tej ambasady i prowadziła dochodzenie. Tak więc Warszawa jest najważniejsza w hierarchii ambasad Korei Północnej. Przed drugą wojną światową w tym oto pałacyku mieszkała węgierska księżniczka. Obecnie mieści się tutaj właśnie ambasada Korei Północnej. Więc tutaj mamy przepiękne ogrody Pałacu Cesarskiego Schönbrunn. I właśnie tutaj, w tym miejscu, czwartego września tysiąc osiemset dwudziestego trzeciego roku został zastrzelony przez wartownika człowiek, który prawdopodobnie próbował wykraść z pałacu Orlątko, czyli Napoleona drugiego, syna boga wojny Napoleona Bonaparte. Człowiek ten należał do tajnej siatki bonapartystów, którzy pragnęli restauracji cesarstwa Bonapartych. Do dzisiaj nie wiadomo, kim był ten człowiek. Jest to jedna z większych tajemnic historii. Więc tutaj w tym wielkim oto kompleksie mieszczą się O N Z-owskie organizacje, w tym między innymi Światowa Agencja Atomistyki. Ten kompleks jest eksterytorialny i jest strzeżony przez specjalną policję O N Z u, którą zaraz Państwu pokażę.
No i tutaj na jednej ze starych kamienic w Wiedniu znalazłem oto, oto symbol masoński.